Projekt Retrobajki jest skierowany do najmłodszych. Już po raz trzeci zaprosiliśmy dzieci na cykliczne spotkania w sali kinowej połączone z warsztatami.
Rękę do czarowania, wyciągamy drugą rękę do czarowania, zamykamy oczy. Wszyscy? Wszyscy, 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 bo inaczej nie wyjdzie. I uwaga, na trzy, cztery najgłośniej na świecie oczy zamknij. Najgłośniej na świecie powiemy Reksia. Uwaga, trzy, cztery! Zadziałało! <laughs> Super!
Młodzi widzowie mieli okazję zobaczyć na dużym ekranie wybrane bajki, które przeszły do klasyki polskiej animacji. Bolek i Lolek, Reksio, Miś Kudłatek. Filmom towarzyszyły warsztaty prowadzone pod okiem wykwalifikowanych animatorów i pedagogów.
Pokaż wszystkim tego Spidermana, no rzeczywiście.
Jest to scena Teatru Andersena. Wchodzimy do środka, tylko jedną mamy odważną aktorkę.
Reksio aktor.
Trzy, cztery! <laughs>
Dzieci zostały wprowadzone w tematykę teatru. Zajrzały w zakamarki sceny i foyer, a w garderobach czekały na nie kostiumy i rekwizyty teatralne.
To taki aktor może się pomalować?
Może.
No właśnie. Czy oglądał ktoś z was Piotrusia Pana?
Trójka, król.
Były szyte i robione dla danego aktora.
Jak się nazywasz?
<laughs> Wyglądasz świetnie.
Natalka.
Masz takie kolorowe warkocze. Zobacz.
Bolek i Lolek, mali filmowcy. Kolejnym tematem było kino. Dzieci poznały przestrzeń sali kinowej, sprawdziły, które miejsce w kinie jest najlepsze i odwiedziły operatornię.
Możecie się już zastanowić, tak, czy korona kojarzy ci się z kinem, czy z teatrem? Poproszę zatem wszystkie rekwizyty teatralne do teatru.
Czy te okulary są elementami teatralnymi?
Kino, kino. Kino, kino, kino.
Poczekaj.
Zakładałam takie okulary i, i widziałam na przykład żmiję, jak na mnie patrzyła.
Wygląda.
Taśma!
Taśma, jaka taśma? Osoba, która obsługuje kino. Jak myślicie, gdzie ona pracuje i gdzie się znajduje?
Tak.
Czy wiecie, co jest potrzebne, żeby wyświetlić film?
Trzeba światła.
Trzeba światła, dobrze.
Powiedz.
Ciekawy jest o, o ten komputer. Wow. Co to jest?
Czy ktoś z Was wie, co to jest? Ekran. Tobie się kojarzy... Tobie z kinem. A komu się jeszcze z czymś kojarzy? Z telewizorem. Pro, z biletem. Tobie ze zdjęciem. Mhm. A tobie? Z ramką.
Podczas warsztatów powstały rysowane historyjki opowiadające w filmowym kadrze przygody ulubionych bohaterów.
Co robili na tej plaży?
Kompa.
Kąpa. A woda była ciepła czy zimna?
Ciepła.
Ciepła.
Miś Kudłatek. Podniebna podróż. Prosto z sali kinowej dzieci ruszyły do małego C S K, gdzie wzięły udział w warsztacie plastycznym.
Siadaj sobie. To kto na ochotnika chciałby poopowiadać o swoich marzeniach?
Ja! Chciałbym, żeby tata mnie kiedyś zabrał rakietą w kosmos.
A zabierzesz mnie ze sobą? Właśnie.
I mam jeszcze marzenie bombkę niezniszczalną.
Julii marzy, żeby wszyscy byli zdrowi. Mogę zobaczyć tego aniołka?
Śmiało, śmiało. Zapraszamy. Mhm.
W studiu nagrań dźwiękowych, które mieści się tuż obok, grupy poznały urządzenia potrzebne do nagrywania dźwięku, by spróbować swych sił i nagrać własną piosenkę.
W małym pokoju. A teraz jest? Jeszcze głośny. Nieźle, nie? Myśleliście o tym, że dźwięk można namalować? Czy wszyscy widzą mikrofon? To jest mikrofon. Czy mikrofon widzi wszystkich?
Co w Lublinie dzieje się, w bajkach, baśniach też tak jest. To przedszkole nie na żarty, numer sześćdziesiąt cztery.
Podczas spotkań dzieci stawiały swe pierwsze kroki w tak wszechstronnej instytucji kultury. Odwiedziły scenę teatralną, foyer, operatornię kinową, V I P room, laboratorium dźwięku, a także małe C S K. Poznały terminologię, zasady zachowania w kinie i teatrze, rozwinęły wyobraźnię i kreatywne myślenie.